Cześć, Kamil z tej strony. Dzisiaj zagramy sobie w Hearts of Iron 4 naszym wspaniałym Luksemburgiem. Royalist Luksemburgiem. Kontynuujemy to, co robiliśmy ostatnio, czyli wspieramy monarchię. Zaraz wybierzemy dziwną dziewczynę na nasz tron. Znaczy, na razie to nie wiem w ogóle, co z tym chodzi, nie? Może jakiś jest lore głębszy tego, ale nie mam pojęcia, o co z tym 5. Jakieś eventy będą. <clears throat> Tutaj nic ciekawego nie mogę wrzucić, nawet limited export może. Nie wiem. No armora nie wrzucam. Air Superiority jest jak jest. No okej, koniec wojny domowej w Meksyku. A z kim się Stany biły? A, z tamtym drugim Meksykiem, spoko. No w Hiszpanii komuchy wygrywają. Myślę, że oni w sojuszu są w ogóle. O, stabilka do góry, spoko. To wrzucam od razu give her our throne. Mamy też szpitale. Cieszy mnie to bardzo, rozwijam od razu łopaty. Hardness. Weźmy production cost może. Gdzie są moje dywizje wspaniałe? Dziesiątki. Nie wiem, czy w piętnastki ich nie zrobię nawet. Z jedną Martą. Chociaż nie, no zostawię ich dychy. Te defensywne. Dobra, broń lepszą sobie zbadam. I nawet wrzucę to produkcję. A ofensywne zrobię jakieś 19, a może 35. Zobaczymy, jak z manpowerem będzie potem. Bo na razie jest średnio, mamy już 4,7% z 5,5. Ale to zobaczymy, bo może tutaj, kurczę, później w celach wojskowych będzie jakoś lepiej. Coś się działo, tu też nie mogę wrzucić, bo nie mam wojny. Nic już nie mogę zrobić w sumie za tego siłę polityczną. No weźmy to, building slota. Consumer goods, stabilka do góry. Dobra, zróbmy to. No i kim ty jesteś? Luxanna Crownguard. A to nie jest Lola postać przypadkiem? Ta Lux czy jak jej tam? <clears throat> Bo I have no idea.
Dobra, ci się szkolą, zbierają expa na doktrynki. Nie wiem, czy nie wybadać sobie piechoty górskiej albo piechotę morską może. O, żebyśmy, kurczę, przez rzeki mogli atakować jak czady. Jakieś infantry EQ. W sumie sporo mamy tego EQ. Jakbym coś sprzedał w sumie? Okej, mamy Crown Guardów. Jacy wy macie... Łopane. Mogę im dodać coś? Co ty gadasz? Ej, fajnie, bo mam template'a, którego już nie muszę edytować za bardzo, bo dorzucę im tak, antiery, antitanki, to, sygnałki i łopatę. Cyk. Mamy praktycznie bez wykorzystania manpowera, kurczę, 3 dywizje fajne. Bo spoko, normalnie bym je usunął, ale kurczę, to są dwudziestki. <clears throat> Albo wywalę jedną artę i dorzucę jedną piechotę, żeby 19 było? Albo nie, dobra, niech jest jak jest. Dobra, niech skończą się na razie szkolić. Bo manpowera już nam brakuje. No i prawie się, kurczę, kończy. Pobór nowych ludzi, także może być kiepsko. No dobra, pożyjemy, zobaczymy, nie? Tu nie wiem, co by pozmieniać w sumie. To muszę zostawić, bo mi ten research speed się jest potrzebny i factory output. No tak, to faktycznie jest postać z Lola. Manpower! O, dawaj! Weekly Manpower 250. To w 4 tygodnie mogę batalion wojska wystawić, piechoty. Cieszy mnie to niezmiernie. Jak na Luksemburg to jest naprawdę dużo. Ty masz jakieś bonusy teraz? Jeszcze nie. No okej. No i skończył się manpower. Mamy 50k wojska w polu. Niemcy są bardzo tutaj, widzę, demokratyczne. Co mnie nie cieszy. Węgrzy mają w dupie Austrię. Nikt tutaj nie robi demów żadnych. <clears throat> Niemcy zaraz będą robić ten swój śmieszny sojusz, kurczę, bo ten Central European Alliance. O, ciekawe. Węgry, Czechosłowacja, Austria, okej. Rumunia.
Co? Dlaczego wypowiedzieli wojnę Holandii, jak to moje ziemie będą? Halo? Nie podoba mi się to. I lądują. No ja z nimi później w sojusz w sumie idę. <clears throat> No i znowu będę, kurczę, pomiędzy aliantami i Niemcami. Okej, ale coś mogę tutaj dodać ciekawego, nowego? Dobra, zbieramy w takim razie siłę polityczną, bo nic nie mogę. O, radiopropaganda wrzucę. Nic to nie zmienia. Może tą stabilkę zwiększę. Dobra. Unification of Benelux. Dobra, mam pomysł. Poprawmy z nimi relacje po prostu. <clears throat> Bo może faktycznie będę mógł je anektować. Dostanę jakieś kory i tak dalej. Dobra, robię dalej eku. Chociaż mogłem właśnie... Dobra, jak to się zbada, to ja sobie Marinesów zbadam. Bo się chłopaki przydadzą potem. Bułgaria wypowiedziała wojnę Bułgarii. Jaka Bułgaria? Republika Bułgaria? Italian League. Łopane. Co te Włochy zrobiły? Podzielone faszystowskie. Wszyscy są faszystami na Bałkanach. Znaczy w sensie w byłej Jugosławii. <clears throat> Irak tutaj wszedł nawet. Do Jordanii. No i zajął Kuwejt. No zobaczymy, może ten Irak może tutaj... Znaczy inaczej, długofalowo myślę, że to nic nie da. Że będzie lipa. Oczywiście dla Iraku. Bo oni na przykład Wielkiej Brytanii nie przeprodukują, nie ma opcji. Dobra, Machine Toolsy, zbadamy sobie to. <clears throat> Tak będziemy siedzieć. Ciekawe, czy ich dostanę ich wojska, bym bardzo z chęcią je przyjął. Okej, tutaj możemy dołączyć do aliantów. <clears throat> Okej, czekaj, bo coś tu się wydarzyło. Nie są papetem, mają PiSa, ale co z tymi Indiami? Aha, to już są English East Indies. Szkoda, bo myślałem, że może dostanę ich.
Oho. Demokracji support? Nie potrzebuję. Dobra, poprawię sobie z nimi relacje. Z Anglikiem. <clears throat> Co oni się spapetowali u mnie, czy co? Nice! Dobra. Mamy fabryki, mamy... <laughs> Faktycznie mamy wszystkie dywizje. Ej. 28 dywizji. A ja mam jakieś jeszcze ziemię? Chyba dostałem też... No nie, oni z Surinam tutaj mieli już. No dobra. Okej, mniejsza z tym. Mamy Benelux, jesteśmy Beneluxem. Dołączamy teraz do Wielkiej Brytanii. Ty w ogóle idziesz tutaj, muszę nowego generała. O, ja dostałem ich generałów. <clears throat> Chłop miał organizera, więc go biorę od razu. Co oni tutaj mają za marszałków chorych? Ten jest chory, Hillfighter. Ej, on jest spoko. Tylko nie ma organizera. Ten ma organizera i w razie czego mógłbym mu wrzucić Logistic Wizarda. No ale okej, dobra. Na razie chłopy wszyscy wracać, ja sobie muszę tutaj ogarnąć przemysł na to wszystko teraz. Czy mam jakieś czołgi? Nie mam. No i dobrze w sumie. Co tu mamy? Jakaś osiemnastka taka. Marinesów mamy nawet. To wywalam. To wywalę. Ich zostawię. Muszę sobie w ogóle zbadać Marinesów. I tak, po kolei. Wrzućmy to tu. Tak, tak. Powiedzmy tak. No i brakuje mi stali. Weźmy może sobie z UK. Stal. Amelinium wezmę z Francji. Mamy doki, więc wrzucam konwoje, bo nie mam na nic innego, nie? <clears throat> I czemu mam tutaj zburzone to? Jakieś lotnictwo mam nawet drobne. Niech to siedzi. No dobra. Zobaczmy te template'y, co oni mają. To jest taka osiemnastka. 21 jakaś taka posrana. Dobra, ja ich wszystkich wymieniam sobie na tych moich Crown Guardów może. Albo nie. Połowę wymienię sobie na tych moich Public Force'y. Do tego pana, bo ten będzie defenderem. Jeszcze ze 4 wymienię sobie na tego Public Force'a. Ty w ogóle masz nawet medal.
Recovery rate'a ci dam nawet. Wyjdziecie na Public Force'a, wrzucam was tu. Dobra, ja zaraz zmieniam te template na 19 albo na jakąś 15 tego Public Force'a. A oni będą po prostu moimi Crown Guardami. I wrzucę im jakiegoś gościa z ofensem dobrym i tyle. Dobra, niech on będzie. I czekamy. Aż się wszystko uzupełni, zaraz zaczniemy ich szkolić. Zobaczmy, jak tam w ogóle sprzętowo stoimy. No wszystko jest na plusie, bardzo dobrze. Bardzo mnie to cieszy. Okej. Czyli spoko. O, usunęło mi to. Szkoda. Dobra, delay. Wrzucę sobie tutaj produkcję. I w sumie tak, tutaj panowie będą po prostu garnizonem na wszystko. Wy się szkolicie. Wy się szkolicie, a was ustawię chyba na granicy z Niemcem. No Anglicy stoją, bo nie mogą uciec stąd nawet. Okej, mamy Recon Company, robimy tych Marinesów moich w końcu. Mamy 34 dywizje, także myślę, że na spokojnie będziemy mogli coś z tego później wykrzesać. I ten manpower. Okej. Consumer goodsy. Dobra, chcę Irlandię. Daj mi Irlandię, bo ja nie wiem, czy zaraz nie będziemy się klepać z Irlandią nawet. Tu będę miał Conquer. I muszę kontrolować, to faktycznie będę musiał tam zaraz wysłać wojska. Ej, dobra, to ja wysłam tam wojska. Od razu, skoro jestem w Alliesach. I nawet połowę z tych dywizji ci tam wyślę, topie. Skąd oni płyną? Dobra, nie pytam. Po prostu wszyscy tutaj dołączcie. Nawet lotnictwo te moje śmieszne przesunę tam. Niech coś się chłopaki bawią. A ty masz coś w ogóle? Army Offense, Army Organization. Dobra, na razie nie ruszam. Oni mnie lubią? Czy tak 100%? To mam nadzieję, że chłopaki mi przyjmą. Mój request. No właśnie, Irak kapituluje. I Japonia wygrała z Chinami. Ty, bo oni z Iranem się nie bili przypadkiem? Dalej się biją z Iranem. No dobra.
Może być to przynajmniej ciekawe. Co? Co ty gadasz, że ja zabrałem Wielkiej Brytanii papeta? Czyli ja będę bił się z Japonią. Bo Japonia będzie tego żądać. Oddali mi to, ty. Długo ten cel będzie się robił? 70 dni. No i kończy mi się drzewko polityczne. Nic ciekawego w sumie się tu nie wydarzyło. Będziemy musieli później sami kombinować, jakieś Niemcy podbić. Ej, tu jest fajne coś nawet. Research slot kolejny. British Fighters. Dobra, muszę garnizony jakieś zrobić. Niech będą te kawalerie standardowo. <clears throat> No i dobra. Fajnie, jakby oni szybko podbili ten Iran. W miarę. Zanim ja wypowiem wojnę Irlandii. Tylko boli mnie to, że mam, kurczę, wsparcie dla demokracji, bo mi to wcale nie pasuje. Plus 0. Okej, dobra, dalej plus 1 jest na non-align. Pasi mi to. Ci się kończą. A ja mam claimy na to, okej. A czy później będę miał na to kory? Na Irlandię? Bo tu miał claima później, kurczę, na Pas-Nord-Calais. Tak, będę miał kory na Irlandię. Wspaniale, dobra. To weźmy od Francuza może jeszcze trochę staliwa. Dorzucę jedną fabrykę, nie wiem do czego. No do arty chyba. Wrzucę jeszcze jedną. Albo zróbmy tak, zróbmy tak, zróbmy tak. Jakieś ciężarówki. A, bo mi się dalej nie robi ciapong. Niech ponaprawiają to najpierw. Ale ja mam fabryk dużo. I na Wareko będę mógł chyba wejść. Nawet. Jakby powiem wojnę Irlandii. Tylko byleby nie dołączyła do kogoś, naprawdę. Ej, to ja wiem, co ja zrobię. No nie pierdziel, ty. No żeby oni do aliantów nie dołączyli. Please?
Oni już zrobili tą? Tak, zrobili tą. Mogę do nich dołączyć? Nie mogę. Jestem different ideology. Za dużo war tension zrobiłem? Co ja zrobiłem? Może jestem ciekawy. Nic. Najwięcej oni zrobili. Znaczy ja teraz zrobię, wezmę Irlandię po prostu. Mam nadzieję, że nie dołączę do aliantów, naprawdę. Ej, to wiem. Albo, kurczę, nie wiem, co teraz zrobić w sumie. Ile Irlandia może mieć wojska? Tu jest wojsko? Nie wiadomo. Aha, ze 3 dywizje, bo więcej nie mają tutaj. Dobra, to zrobimy inaczej. Połowa z tego wojska wraca tam. Bo ja się muszę faktycznie zabezpieczyć. Nikt nie gwarantuje. Szybko. Trzeba to zdobyć. Zanim gdzieś dołączą. Okej, biegnij tam. I do Cork, Limerick, Galway. Ty, a ty w ogóle omiń ich. Ty, nagle się okazało, że mają więcej dywizji. Jak tam wojna idzie? Okej, no, nice. Floty nie mieli, no to zabieram po prostu ziemię. No i co? I wszystko moje. No ale tu i tak nie będę trzymał żadnego. A, dobrze, że lotnictwo tam wysłałem. I tak tam nie będę nic trzymał. Szkoda, że mnie wypierdzielili z tych aliantów. A, dobra, kory trzeba zrobić. To może zamiast tego zrobię te kory. 70 dni. I w sumie nie wiem, co mam teraz zrobić dalej. Jeśli mam być szczery. Coś będę musiał pokombinować, porobić dywizji, bo mam faktycznie tego sprzętu. I na przykład zaatakować Niemcy. Chociaż Niemcy, kurczę, z tym przemysłem. Nie wiem, czy się wybronię.
Nie mają dywizje pancerne na pewno. Ale dobra, to zrobimy tak. No to dywizję Marinesów bym wsparł jakimiś właśnie artylerią. Nawet trzema. I zacznę ich szkolić. Marine Sturm Division. No okej. Dałbym więcej, ale to muszę zbadać Marinesów najpierw. Żeby to w ogóle zadziałało. Bo Francja gdzieś dołączy. Na razie nie jest żadnej frakcji. Wielka Brytania mnie trochę zmartwiła niestety. Że mnie wywalili, bo tak to miałem święty spokój, naprawdę od nich. No nic. Pobawimy się trochę. Oni niech się w sumie szkolą nawet bez lokalizacji. Te public force dam na 19 jakieś po prostu. Mam sprzętu, mam wszystkiego, także niech to się robi. Artylerii też mam jak na razie w bród. Artę muszę badać, bo nie mam arty zbadanej nowej. Mamy grudzień 39. Polska jest ty. Chociaż nie, no kurczę, Polska dołączy też pewnie do Niemców. Jak to wszystko się zbiegnie. Dobra, badamy antyery. No i dobra, trzeba teraz szkolić to wszystko. Całe to tałataństwo. Meksyk atakuje wszystko. Ja mam wspaniałą Irlandię. No jeszcze jak mi kory zaraz tu wskoczą do tej fabryki, będę miał, bo patrzcie, mam 16 milionów niekorowa... Co tu się wydarzyło? No przecież jakby Francja dołączyła teraz do Sowieta. On ma frakcję? Nie ma frakcji, on ma frakcję. Przecież ja bym od razu na Francję szedł. No i dobra, mamy jakieś fabryki, powskakiwały. Nie mam staliwa w ogóle. Dobra, robimy inaczej. To wywalam. Biorę z Wielkiej Brytanii rzeczy. I w takim razie... Tylko Francja dołączy do aliantów, jestem wręcz pewien. Ale jakim cudem on gwarantuje państwo, które jest w wojnie? On ma coś takiego w drzewku? Czego mi brakuje? Stali. Dobra, bierzemy więcej. British Rush, to weźmiemy. No bo ja Francuzem rozjechał.
Tylko żeby nigdzie nie dołączyli. Co jeszcze mam? Dobra, niech te konwoje się robią. Później najwyżej nas sprzedajemy. Okej, tutaj... A, 25 extra potrzebuję na kolejną artę. Bo tu artę po prostu wrzucił i byłoby z głowy. 19 Public Force'y. Wszyscy happy. Ale jeszcze bym tych Marine Divizja powiększył trochę. Bo z nich bym zrobił 35. A to ciekawe. Wielka Brytania wypowiedziała mi wojnę. A, ja nie mam teraz w ogóle sprzętu. Dobra, czyli musimy w takim razie się waflować z Francją. No i znowu brakuje mi rzeczy. Prawdopodobnie. Ty, ale... O co oni mi tą wojnę wypowiedzieli? Okej, on na pewno nie o Benelux East Indies. Okej. Co ta Brytania odpierdziela, ej? Nie mam pojęcia, co tu 5. Dobra, siedzimy tak jak jest. Potrzebuję więcej stali. Szkoda, że oni nie dołączyli do frakcji Sowietów, bo w międzyczasie ich rozjechał, nie? Dobra, możecie się u mnie dokować. Z Etiopią się nie wafluje. Wyrzucę więcej do arty i do broni w sumie. No to mi wylądują, to mi zniknie manpower. Ale w sumie niedużo tam manpowera było. Ty skąd ja mam 12 milionów non-elible? Czy ja tutaj nie mam korów? Mam. To gdzie ja nie mam korów? Rwanda, Burundi z... A, no tak.
No i co? I teraz nawet nie wyląduję, bo po pierwsze nie mam zbadanych desantów, po drugie nie mam okrętów. Nie wiem, kurczę, będę musiał pokombinować. Rozstawić się po prostu na wybrzeżu i mieć w dupie Brytanię. Czego tu więcej oczekiwać? Tą Marine Dywizję sobie zwiększę. Chłopy się szkolą, bardzo dobrze. <clears throat> Tutaj nie mam co nawet wojska wysłać w tym momencie. No, co ty nie powiesz. Dziękuję, Niemcy, jesteście wspaniali. <laughs> Jak? Co? Jak skapitulowały? Czy Niemcy szykują jakiś desant, proszę? Okej, jeszcze mam wojnę z Japonią w tym momencie. Bo na papeta mi wjeżdżają, a mój papet ma w ogóle się bronić nie ma. No to bez sensu, że go wzywałem. No cóż. Liczę, że Niemcy tutaj coś spróbują pokryć. A jak nie, to trudno. Dobra, wrzucę jeszcze w sumie gospodarkę wojenną, bo mogę. I to było na dzisiaj na tyle. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się cieplutko. Pa!